Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj przychodzę do Was z takim miksem zdrapek za 55 zł, z czego mamy oczywiście nowość, czyli moje kochane megalinie. W końcu wznowienie weszło, także bardzo się cieszę, nie mogłam już się doczekać. Do tego mamy mega pensję, Paradiso, starożytny skarb i 10 razy kasa, której też jeszcze nie drapałam. Dobra, to co, 55 zł wkładu, no zobaczymy, co z tego będzie. I co, zaczniemy oczywiście od tej najmniejszej, czyli 10 razy kasa. No i dobra, szukamy wygrywających liczb, ewentualnie mnożnika razy 5 i razy 10. I zdrapkę mamy z numerkiem 9. No dobra. I będziemy szukać 19, 15, 28 i 18. I czym tu zaczynamy? 27, 17, 24, 20, 29 i ostatni dolny rządek 11, 16, same boki <laughs> 23, 13 i niestety 26, czyli zdrapeczka przegrana, kontrolne różne. No dobra, no to weźmy sobie może teraz starożytny skarb z numerkiem 25, ostatnia z paczki, no. Ta zdrapka niestety mnie nie lubi, ale zobaczymy, może coś tu się zmieni. I co mamy? Palmę, Kleopatrę, hełm, drugą Kleopatrę i no i niestety piramida się wzięła. Szukamy oczywiście trzech takich samych symboli. Winogrono, Kleopatra, skrzynia, harfa, no i bonusu już też nie będzie. I łuk. No dobra, no to gra trzecia. Sfinks, piramida, palma, hełm i faraon. I gra czwarta. Słońce, mumia, ibis, skrzynia i hełm. No i gra piąta. Palma, faraon, dzban, statek i drugi faraon. Przedostatnia gra. Sfinks, o, drugi sfinks, papirus, łuk, no i mumia. Szkoda, fajnie się zaczęło. No i dobra, ostatnia gra. Dzban, piramida, winogrono, łuk i statek. No i zdrapka przegrana, klasycznie. RY. No dobra.
Standardowo starożytny skarb przegrany. No to bierzemy się może za Paradiso. Też taki mój uparciuch. Rzadko daje wygrać, ale oczywiście ostatnio jak drapałam poza kamerą, no to dała dwie dyszki. No dobra, zobaczmy, jak dzisiaj się spisze. Łódź i liść. Dobra, łódź i liść, to tak. Tu mamy obydwa. Tu jest liść. A na dole? No są jeszcze liście. A łódź już się nie powtórzyła. Dobra. Kolejne dwa. Shorty i bluzka. Shorty i bluzka. Dobra, tu jest bluzka. Tu kolejne. Tu mamy shorty. I na dole jeszcze jedne shorty. Dobra. Co dalej? Motyl i rozgwiazda. To tak, rozgwiazda w grze pierwszej. Tu mamy motyla. Tutaj nic. A na dole motyl, rozgwiazda. Nie ma nic. Dobra, no to kolejne dwa. Płetwy i lody. Płetwy i lody. Dobra, płetwy są tu. Tu nie ma. Tu są lody. I na dole płetwy, lody. Nie ma nic. No dobra. No to następne. Delfin i termometr. Delfin, termometr. Dobra, tutaj mamy termometr. Tu jest delfin. I coś na dole. Jest jeszcze termometr. I delfina już nie ma. No dobra. To teraz okulary i kostka. Dobra, kostka jest tutaj. Tu są okulary. Kolejna kostka i na dole są jeszcze okulary. I tylko okulary. Dobra. No to lecimy dalej. Torba i ośmiornica. Torba i ośmiornica. Tu jest torba. Tu kolejna. Tutaj nic. No to ośmiornica musi być na dole. No i jest. I torba też jeszcze się powtórzyła. No i dobra. Chyba wszystko. No to kolejne. Chmura i krab. Chmura i krab. Tu nie ma. Tu jest krab. No to chmura musi być na dole. I jeszcze krab. No dobra. Kolejne dwa symbole. Latarnia i fala.
Latarnia i fala. Tu są dwie latarnie. Tutaj nic. I tutaj mamy i falę, i latarnię. Dobra, ostatnie dwa symbole. Parasol i ryba. No to sprawdźmy. Parasol i ryba. Czy coś to da? Parasol i mamy dyszkę. Wow, nie spodziewałam się. Już myślałam, że będzie pusto. Także fajnie. Parasol i ryba. Dobra. To jeszcze tu na dole zobaczmy. Jest ryba. No dobra. I żadnej więcej linii chyba nie ma. Czyli chyba kontrolne powinny być B. I tak jest. No i fajnie. Mamy wygraną. Paradiso. Szok. <laughs> Dobra, no to co? Przedostatnia zdrapka. Mega pensja. Z numerkiem O, pierwszym nawet. Troszkę oddalimy. No i dobra. Sprawdzamy wygrywające liczby. I będziemy szukać 47, 19, 44, 27 i 29. Ok. I co tu mamy? 35, trójkę, 31, 18 i 43. No dobra. Drugi rządek. 32, 42, 36, 9 i 46. No to trzeci rządek. 25, 33, 1, pierwszy napis i 14. Dobra, ostatnie szanse. 17, 24, 39, 28 i niestety zdrapka przegrana. Kontrolne różne. No i dobra, przechodzimy do ostatniej, czyli mega linii. Ja już nie mogłam się jej doczekać. Mamy z numerkiem 12. Fajna kolorystyka, bardzo mi się podoba. No i dobra, to co? Zaczynajmy. I będziemy szukać teraz autka i klucza. Auto, klucz. No dobra, to tak. Tu jest auto. Klucz. Oj, myślałam, że to klucz. Pióro zaczęłam drapać. Tego tutaj nie ma. Auto i klucz. Tutaj mamy auto. Klucz. I na dole nic więcej. No dobra. Kolejne. Dzwon i gwiazda. Dobra, dzwonki są tutaj.
Czy będzie gwiazdka? Tu jest jeszcze dzwon. Tu kolejny. Dzwon i gwiazda. Tutaj nie ma nic. Tu jest jeszcze dzwon. I na dole nie ma nic. No to bez gwiazdki. Dobra. Kolejne dwa. Słońce i prezent. Dobra, to tak. Tu jest słońce. Tu prezent. Kolejne słońce. A, dobra, tego pióra tutaj nie ma. Już chciałam poprawić. Prezent i słońce. Tu jeszcze prezent. Tutaj nic. Tu mamy prezent. I na samym dole jeszcze jeden. Dobra. Lecimy dalej. Kokos i lody. Kokos i lody. Kokos jest. Lodów chyba nie kojarzę, ale mogłam pominąć. Kokos i lody. No. Nie dali. Dobra. Nie ma co szukać. Lecimy dalej. Piłka i naszyjnik. To tak, piłka. Tu mamy naszyjniki oraz piłkę. Tutaj też. Ok. Teraz tutaj patrzymy. Jest naszyjnik. I na samym dole jest piłka i jest naszyjnik. Dobra. No to kolejne. Klapki i łódź. Klapki, łódź. Dobra, to tak. Tutaj łódź. Tu. Klapki. Łódź, łódź. Tutaj nic. Tutaj klapki i łódź. I na samym dole też mamy obydwa. No dobra. Ciekawe, czy dwunastka będzie szczęśliwa. Arbuz i wiśnie. To tak, arbuz. Tutaj nic, nic. Tu mamy wiśnie. Tu kolejne. I chyba tyle. No dobra. No to co dalej będziemy szukać? Monety i rowerka. Moneta i rower. To tak, moneta.
Tu kolejna. Następna. No i tyle. Bez roweru. Ok. No to teraz cytryna i serce. Cytryna. Serce również jest. I na dole jeszcze cytryny. Dobra. Kolejne dwa symbole. Pierścionek i liść. Pierścionek i liść. Dobra, liść jest. Pierścionek też chyba był. Tu są liście. Tu kolejne. O, jest pierścionek i tu od razu liść. No, sporo tych liści. Tu jeszcze. No i dobra. Chyba tyle. To sprawdzamy kolejne. Motyl i foto. To tak, foto jest, motyl też. Tu mamy dwa razy foto. I jeszcze jedne na dole. Dobra. Kolejne. Popcorn i pióro. O, czyli zdrapałam pióro nie bez potrzeby. <laughs> Popcorn i pióro, dobra. A tu jeszcze pióro. Popcornu chyba nie było, nie wiem, nie kojarzę. No, nie było, dobra. Przedostatni ten symbole. Kłódka i tęcza. Kłódka i tęcza, chyba w ogóle ich nie było. Kłódka, tęcza. No, nie ma. To ostatnie. Diament i flaming. O kurczę, diamentu nie kojarzę. Flaming tylko chyba był. Flaming i diament. No, tu jest flaming. A i poblokowane. Z każdej strony. No, niestety. Kurczę. Dobra, to co? Ostatnia szansa w bonusie. I co tu mamy? Lustro, niestety. Za stówkę. Fajna wygrana, ale niestety nie nasza. Chyba megalinie tak. Puste, kontrolne różne. Ale bardzo fajna zdrapka. Ja naprawdę lubię. To jest jedna z moich ulubionych zdrapek. Chyba właśnie na pierwszym miejscu nawet. Fajne kolorki, bardzo mi się podoba i cieszę się, że w końcu wróciła. Mam jeszcze chyba 4 sztuki, także będą na odcinkach. No i co? A my kończymy z wygraną w naszym uparciuchu. Mamy tutaj linię dyszkę, także spoko. Będzie na wymiankę, na pomnożenie. No i co, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie i komentujecie i po prostu, że oglądacie. No i co, kochani, życzę Wam pięknego dzionka i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia. Pa, pa!